Z jakim problemem możesz przyjść do fizjoterapeuty? Ból pleców, karku, kręgosłupa, słaby skłon, a co za tym idzie, słaba mobilność kręgosłupa, co później może powodować przepukliny, spuchnięte, a nawet ciężkie nogi albo ręce. Ból nadgarstka podczas dnia czy podczas uderzenia na treningu. Ból bioder, kolan, stawów skokowych, skręcenia, zwichnięcia, usprawnienie po operacji czy po złamaniu, słaba stabilność, równowaga, kiedy czujesz, że jakby jedna noga jest krótsza od drugiej. Słaby progres czy uczucie pracy tylko jednej strony ciała na treningu. Przeskakiwanie szczęki, drętwienie, mrówki. Możemy też rozluźnić napięte mięśnie. Usunąć zawroty i bóle głowy. Łokieć tenisisty, czyli ból po tej stronie przedramienia, albo golfisty, czyli po tej stronie. To jest jedynie mały wycinek, z którym radzi sobie fizjoterapia. Coraz więcej osób przychodzi na profilaktyczny przegląd ruchomości swojego ciała, by nie doszło do kontuzji. Tak więc lepiej zapobiegać niż leczyć.